Na pewno została zamknięta pewna epoka I, i taka dziura w sercu i w polskim teatrze, której nie da się nikim zastąpić. Bo nie da się zrobić nagłego ani nawet przygotowanego zastępstwa za kogoś zbudowanego z takiego kruszcu, za taką skałę, na której budowaliśmy i na której mogliśmy się oprzeć. Jerzy Trela był moim rektorem. To do niego pierwszego zadzwoniłam, żeby zapytać, czy uważa, że ja nim również powinnam zostać, kiedy poprosili mnie o to studenci, bo był dla mnie autorytetem ponad wszystkie inne. Był moim partnerem scenicznym. Wczoraj sobie policzyłam, że co najmniej tysiąc razy grałam z nim na scenie w Krakowie i w Warszawie. W największych przedstawieniach, w jakich dane mi było zagrać. I wszędzie, gdzie się z nim spotykałam, to była jego skromność, jego niezwykły urok, takie poczucie humoru, którym, jak to mówi młodzież, rozwalał system, czyli natychmiast piętnował wszelkie nadęcie, wszelki niepotrzebny patos. Było mu to obce. Ale on tak bardzo poważnie traktował zawód. Był w ogóle pracoholikiem i ten zawód był dla niego misją. Naprawdę, jak pisał Stanisławski, kochał teatr w sobie, a nie siebie w teatrze. On był przykładem na to i dlatego jego obecność w szkole teatralnej, gdzie był mistrzem, była bezcenna, bo dawał sobą świadectwo, że tak można, że błyszczeć można na scenie, a niekoniecznie epatować swoją osobowością w życiu, w mediach, że trzeba traktować ten zawód bardzo poważnie, że trzeba wychodzić z misją do ludzi. No zresztą Jerzego Trelę kochali wszyscy, nie tylko absolwenci tej uczelni, jego wychowankowie. Dla nas wszystkich on po prostu był mistrzem, mistrzem nad mistrze. Ale myślę, że kochała go też publiczność, że jego głos, jego emocje, to wszystko, co wychodzi ze środka, co, co jest emanacją osobowości, że to ludzie, którzy kochają teatr, będą mieli w sercach do końca życia. A w teatrze tak jest, że teatr zostaje tylko w sercach tak naprawdę, bo to nie jest sztuka, którą by się dało dokumentować na papierze w taki istotny sposób.
No, zniknął kawałek mojego serca na pewno.
Odeszła jedna z najwybitniejszych postaci teatru polskiego, bo to nie tylko w kategoriach krakowskiego oczywiście też, ale teatru polskiego. Wybitny aktor, wybitny wykładowca, rektor szkoły teatralnej, aktor nie tylko teatralny, ale i filmowy, i telewizyjny. Wszyscy go pamiętamy z wielu ról. Ale także organizator życia kulturalnego, bo trzeba przypomnieć, że był jednym z organizatorów Teatru Stu, powołując go do życia. Rodzina życzy sobie, aby był pochowany w Leńczach, w grobie rodzinnym, tam gdzie jest jego żona.
Rozmawiałem z nim w momencie, kiedy nadaliśmy, kiedy został rekomendowany do honorowego obywatela, więc rozmawiałem z nim trzy tygodnie temu. Ostatni raz z nim rozmawiałem w czwartek, o tym, żeby mu przekazać informację i pogratulować, dostał honorowe obywatelstwo Krakowa. No było słychać już jednak takie zmęczenie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że wszystko się może wydarzyć, no niestety no tak to się wydarzyło. Zapytałem pana Jerzego, panie Jerzy, no jakby pan chciał ewentualnie to honorowe obywatelstwo odebrać, czy sesja będzie ósmego, na którą zapraszamy, czy przyjechać do pana. Powiedział mi, a czy może to chwilkę zaczekać? Ja powiedziałem tak, może chwilę zaczekać. No niestety, no odszedł od nas. Myślał, że jeszcze ma czas.